Jak Remùsowa królewiónka bëła zdôwónô i jak swiat dlô niegò wëzbéł wszelką wôrtosc. Na mòjim łóżkù pòd zelonym òczenkã ùsnąc mie nie dało. Le wiedno mie kąsała na sztôłt nôpartégò gzéla mëslô. W czwiôrtk òna bãdze zdôwónô. To tedë ju tak bëc miało, że pón rzekł do Môrcëna: W czwiôrtk pòjedzesz do młëna. A młin stojôł w Lëpnie. Tak jô wzął Môrcëna za stodołã i rzekł do niegò: Môrcënie, w czwiôrtk të môsz jachac do młëna. Wëmówi so i pòslij mie. Jô cë sã òdsłużã, czim bãdã mógł. Môrcën na to so chwilkã namëslôł, tej rzekł: Jô cë ùczëniã do wòlë, ale mùszisz mie pierwi òdpòwiedzec na dwa słowa. Gadôj, jô cë òdpòwiém. Wejle, Michałowa Marta to snôżé dzéwczã. A jô chcôłbëm sã z nią żenic. Ale w niedzelã wa przëszła w gromadze z lasa. Rzeczë mie, jesta wa ze sobą zakantrowny, czë nié? Ale jô sã mòckò dzëwòwôł na taczé pòmëslenié, bò to mie nigdë do głowë nie przëszło. Ale òn mie z taką ùwôgą zdrzôł w òczë, że mie sã i kąsk smiészno zrobiło. Tak jem òdezwôł: Marta je gwësno dobré dzéwczã, a jô jã kòchóm jak brat, bò bëła mie jak sostra òd dzecka. Żelë òna ce chce, a të môsz wòlã brac jã za białkã pò katolëckù, Bóg z wama, jô nie widzã żódny przeszkòdë. Tak òn mie dôł rãkã, że jô pòjadã i mëszlã nazôd. Òb drogã òn kąsk meditowôł i tak pòwiedzôł: Dzywno bë téż bëło, żebës të, Remùs, wëbôcz, ale jô mówiã, jak mëszlã, miôł sã i wiãcy widzec niże jô. Nicht nie winien, że gò Pón Bóg stwòrzył taczim, a nié jinszim. Ale procëm mie, szëkòwnégò chłopa, të z twòjim kòscatim, chùdim rusztowanim wëzdrzisz jak nieprzemierzającë... Nie dokùńcził Môrcën, bò mie nie chcôł òbrazëc. Ale jô béł ti jistny ùdbë, co òn. I jem rzekł: To so wié, Môrcënie. Të chłop jak pupa, a jô jak płoszëdło w kapùsce. Tej nie bierzë so do głowë nick i żeni sã z Martą. Bò ze mną to òna pewno le z litoscë òbchòdzy sã tak dobrze.
Czwiórtk weszedł ze zawitrzną brzozą jak niedziela. Pełno było na òbòrze słuńca. Bëdło sã kleszczëło z chléwów na parząc, a kurë sã ùgôniałë za bączkama. Jezoro szklało sã jak òbsëpóné żëwima skrama. Kònie pùrskałë, czej jem zakłôdôł je do wòza. Marta szła z wãbòruszkã do jezora i przëstanãła kòl mie. A jô ni miôł òdwôdżi patrzec ji w òczë, le òdwrócony plecoma zakłôdôł jem pòstrónczi za ùrcziczi. Ale òna żdała, jaż jem sã òbrócył. Zazdrzała mie smùtno w òczë i rzekła: Remùs, kòmôr lecy za widã, jaż sã spôli. Snadz takô wòlô bòskô, òdrzekł jem i wsënął na wóz, bë wząc drogã na Lëpno. Do Łôw na rzéce jô jachôł stãpią. Pòtim zagarnął mie las jakbë swòjim cãżôrã, nie chcôł mie pùscëc dali, ale jô strzelił z batoga i jął gnac. A czej jem wëtużił z lasa, tej nie fòlgòwôł jem, z czegò sã pewno dzëwòwałë i Liza, i Gniadi, bò to nie je gbùrsczi spòsób. Ale jô nakùł na złómanié karkù, bòm sã bòjôł nie zmùdzëc zdôwaniô. Lëdze na pòlu stôwelë òd robòtë i zdrzelë za nama, mówiącë do sebie: Chtëż to tak nakôł pò drodze w chmùrze kùrzu? Abò spieszi do kònającégò, abò gò co òsamątało. Pewno mie nico òsamątało, bòm nie fòlgòwôł jaż pòd górą, gdze przédkô droga przede wsą jidze w górã. Tam Liza i Gniadi òbòje łbama trzãsłë ze zdzëwòwaniô, ùwôżającë sobie, czë naszégò Remùsa brzmiél kąsył, czë mù gzél òb ùszë brzãczi, czë téż sã ùpił, jak to gdze rôz parobcë robią. Ale jô rzekł: Ùkąsało mie nico do żëwégò. Brzãczi mie òb ùszë, jem pijany, chòc jem w żëcu kroplë gòrzôłczi nie pił. Drawùjta, kòniczi, drawùjta, bò Remùs wëzbéł ùbëtk i miarã. Ale pòd górą, chcącë niechcącë, jô mùszôł kòniom dac fòlgã, bò wóz zarzinôł w piôskù głãbòczi kòło wãża. Òb ten czas nade mną wësok pòdlecôł skòwrónk spiéwający gòdzynczi. A jô so przëbôcził spiéwã, chtërna gdze rôz Marta spiéwała. Hej të, ptôszkù skòwróneczkù, wësokò lôtôsz, pòwiédzże mie nowineczkã, gdze sã òbrôcôsz? A skòwrónk òdezwôł: Pòwiém jô cë nowineczkã, ale niesrogą.
Bò ju z twòją nômilészą do slëbù jadą. Wëjachawszë na górã, ùzdrzôł jem wies Lëpno. Szaré, słomiané daczi i srąbòwé scanë zdrzałë kù mie przez kòrunę wiôldżich lëp, òd chtërnëch wies brała miono. A mie bëło, jakbë do mie wòłałë: Biéj chiże, bò królewiónkã twòjã zdôwają, a cebie ni ma. We wsë zajachôł jem do karczmë wëprząkł szkapë i dôł jim òbrok, bòm sobie ùdbôł mòckò żdac, jaż bãdze pò wszëtczémù. Tej szedł jem do kòscoła. Ksądz prawie wëszedł òd wôłtôrza, a czile kòbiét i dwóch starëszków znojma pòrailë sã dodóm. Le jô sóm òstôł w kòscele. Tak jô wlôzł w nórcëk òstatny ławë pòd chórã i jem so wzął żdac. Całi sztërk jô òstôł sóm, ale niżóden pôcérz nie szedł mie z dëszë. Le wstec zdrzôł jem na wôłtôrz wiôldżi, w chtërnym Matka Bòskô w złotim płaszczu sã mieniła. Przed tim wôłtôrzã ksądz mie przëjął pierszi rôz do swiãtëch sakramentów. Nie tak dôwno temù. Chtëż bë mie béł w nen czas pòwiedzôł, że bãdã tu dzysô w nórcëkù skrëti żdôł. A na co? Abë nieszczescé mòje wëpic do nôdżi, bò mòja królewiónka mô bëc zdôwónô. Zdrzôł jem kù licom Nôswiãtszi Matczi we wôłtôrzu jak pies w òczë Pana, czëbë stąd mie nie przëszła pòcecha. Ale czëtôł jem w nich: Cerpi, biédny Remùsu, cerpi. Bôczë, cëż je twòje cerpienié procëm mòjégò. Pòdniósł jem òczë na pòsowã wësoką i bëło mie, jakbë stąd mùszało przińc co niespòdzéwónégò. A żebë ta mùra tak sã zapadła, a czejbë tak piorën strzelił prosto ze zywégò nieba i klasnął przed ji nodżi w drodze do zdôwaniô, cobë wzãła to za złą wieszczbã i przed wôłtôrzã zawrócëła dodóm. A czejbë tak mój anioł stróż zastąpił ji drogã i rzekł: Nie robi tegò, bò biédnémù Remùsowi serce pãknie.
Taczé mëslë mie òpôdałë jak tonącégò, chtërnémù rozëm mówi, że ni ma retënkù, a jednak òn szukô òczoma nad zôtorã chòcbë szëszmienia bëlëcë, chòcbë słomë kùńszka, żebë sã ùchwacëc i wëdobëc òd smiercë. Na pòsowie wësok wisôł wizerank Pana Jezësa na krziżu. Strach mie bëło wezdrzec na Zbawicela, bò mie dësza mòja rzekła, że w mëslach mòjich bluznią. Ale òd òkna szedł grëbi parmień widu kù niemù, a pò tim parmieniu szłë i òczë mòje. I tak mùszôł jem patrzec na te skarnie bladé i krwawé pòd drżonową kòruną. I znowù ju ùczuł słowa. Cerpi, biédny Remùsu, cerpi. Të sobie radë nie wiész z twòjim głupim sercã, sprawą, chtërna nikògò króm cebie nie òbchòdzy. Jô cerpiôł za milionë lëdztwa, ò swòjim sercu zabiwszë. Ale mòja dësza zakrziknęła: Jezus Maria, jak jô, biédny człowiek, móm to bòlenié strzëmac? I załómôł jem rãce, że zatrzeszczałë w członkach. Ale ùldżi mie nie dało. Jaż czile lëdzy z zôkristii wëszedłszë, wzãlë kłasc diwan kwiacasti przed głównym wôłtôrzã i ùstawiac wëbité aksamintã krzasła. A jô dzëwił sã srodze, że tak sã mają, jakbë mie nie bëło i mòjégò wiôldżégò bòleniô. Bez przëczënë górz mie na nich wzął, że béłbëm jich mógł ùsmiercëc w ti chwilë. Alem òpamiãtôł sã i scësnął jem òbùma rãkòma spiczi. Tej naszłë mie taczé mëslë. Cëż ce to zdôwanié mô òbchòdzëc wiãcy niże nëch lëdzy, co kładą diwan dlô ji nóg i krzasła ùstôwiają dlô biesadnëch gòscy? Cëż òna ce krzëwô? Rôz jedëny do cebie przemówiła, rôz jedëny ce zaszklëła gwiôzdę ji òczu. Chtëż të jes, Remùsu, żebës żądôł, abë te gwiôzdë ce wiedno swiécëłë? A jednak mie wstec pòwtórzała nôdzeja: mòże sã co stónie. Zaterkòtałë wòzë przed kòscołã, a za chwilã jãłë wchòdzëc snôżi panie i pëszny panowie. Jô zdrzôł kù nim jak zwiérz lesny, szukającë ji òczu pełnëch cëdu. Jaż raptã Wszëtka krew mie ùderzëła do serca. Tam szła òna, òkòma czôrno òbleczonégò pana, całô biôłô jak anioł. Zelony wiónk kòrunowôł ji złotą główkã. Dłudżi a letczi jak błon chmùrë zawój płënął ji z głowë jaż do zemi. Òczë miała spuszczoné i ani razu na mie nie wezdrzała. Jakżeż téż wiedzec miała, że tu biédny Remùs ze swòją skażoną gôdką, pasturk dôwny, a dzys parobk na pùstkòwiu Zôbłocczégò w nórcëkù sedzy i radë so nie wié, i Bògù blëzni, i jegò matce, nie wiedzącë, za co na niegò przëszło taczé skôranié. A òna tam szła kù wôłtôrzowi, jakbë skrzidła jã niosłë. A jô so dobrôł w ti chwilë, jak môłi i żôrotny jô béł procëm ni, i jak to smiészno, żem so na tã ùroczëstosc schòwôł w swój nórcëk. I przëbôczëła mie so na zjawã spòd kòrunowóny jarząbinë pòd lasã, gdzem so wstidzył swòji strudnoscë procëm królewiónczi biôłégò zómkù. Zagrałë òrganë, ale jô czuł jich granié jak za chmùrą. Alem òczu ni mógł òderwac òd ni biôłi pòstacëji przed wôłtôrzã. Tam ksądz jich dwòje zdôwôł, ale jô so ùdbôł tak: Nim wińdą z tegò kòscoła, niech bãdze mòja smierc. To mòcné pòstanowienié mie kąsk pòceszëło. Ksądz òb ten czas miôł przemòwã, z chtërny jem nick nie rozmiôł, bò mòje mëslë pò głowie gnałë z granim jak Dunew kù rzatwie mòrsczi za Gduńskã. Pòtim so ùszëkòwelë wieselnicë i jãlë wëchòdzëc do brómë. Terô të ju wiãcy nie òbôczisz, krziknãło serce we mie. I nie namiszlającë so wëstąpił jem z ławë. A czej òna sã zbliżała, jak cud z nieba na zemiã zestąpiony, jô so rznął do ji nóg jak dłudżi, mëslącë sobie: Terô ùmrzesz, a twój trup bãdze ji progã do nowégò żëcô.
Ale we wërokach bòsczich gòdzëna mòja jesz nie bëła namienionô. Wszëtcë wieselnicë sã stanowilë, ale òna przë mie klãkła, chwacëła biôłima rączkoma mòjã głowã i ùniosła, a jô òtwòrził òczë i wezdrzôł na ji lica, drogszé mie niże zbawienié dëszë. Chwilkã môłą to trwało, ale jô czuł w sercu, że sobie przëbôczała chłopôka, co ji na kòlanach dôł swój nôwiãkszi skôrb na górze zómkòwi. Jak parmień słuńca przez chmùrë na mie pôdł ten łisk pòznaniô z ji òczu i nagrodzył mie za no straszné cerpienié w pùstim kòscele. Czile panów przëstąpiło i mie pòdniosło. Tim òna nico rzekła, a òni mie pòsadzëlë jak pijanégò do pòwòznika na paszną landarã i pòjachelë. Biôłi dwór stojôł pò kùńc wsë, a przed nim stanãłë kònie. Młodô pani szła pò drodze kwiôtkama wëscelonô, a mie kôzôł pòwòznik zlezc. Tej przëszła służba i mie wzãła do stodołë. Tam jô ùzdrzôł, jak przez dôkã, dużé stołë zastawioné, a w nórce wiôlgą beczkã piwa, z chtërny parobcë toczëlë w dużé szklónczi. Czile z nich mie znało, bòm z nima w gromadze chòdzył łëngë na nôùkã. Ti mie zarô przërôczëlë: Pòj jemù, dzysô naju pón żeni jedëną córkã, ùpijemë sã za trzë dzéwczi. Ale jô nick nie jôdł ani nick nie pił, bòm béł i bez tegò pijany. I jesz rôz mie słuńce zaswiécëło i zajasniała stodoła dlô mie blëskã, jaczi mùszôł pasturkóm w pòlu zawitac w pierszé Bòżé Narodzenié. Bò òna, mòja królewiónka, przëszła sama z jednym słëgą do stodołë, a słëga niósł błyszczącą tôcã, a na ni dwa czeliszczi i bùdelkã wina. Tã òna kôzała przede mną pòstawic, nalała sobie i mie i rzekła: Pij. Czerwioné jak krew bëło to wino w szkle, a mie sã zdôwało, że to bëła mòja krew serdecznô. Ale jak kôzała, tom pił. Tej òna pògłaskała mie pò głowie, ùsmiéchnãła sã jak młodi dzéń i ùszła.
Parobcë zaczãlë mie zôzdroscëc i ze mie pòdkôrbiac. Na to żem wzął sã i szedł, bòm so ùwôżił: Terô dejadej je pò wszëtczémù. Nie wdarzã sobie, jak jem sprawił ù młënarza i wëjachôł ze wsë. Ale to wiém, czej znôwù szło z górë, tej strzëmiwôł jem wóz, a na równym cësnął jem bat i jachôł całą drogã stãpią. Na cëż jô sã móm spieszëc, rzekł jem sobie. Terô jednak je pò wszëtczémù. Gniadô i Liza znôwù trzãsłë łbama, bò sã dzëwòwałë niemòwi bidlãta. Ale mie ju wszëtkò bëło jedno. A wstec mie tropiło pitanié, jak nôparti gzél, co òb ùszë brzãczi. Cëż të terô bãdzesz robił na tim swiece? Niebò zaczęło pòbiegac, a czej jem wjachôł do lasa, trząsk mie brôł jak w pãknym mrozu, chòc to równak panowało cepłé lato. Jô, patrzącë na drzewiãta, dzëwòwôł sã, bò sã zmieniłë, jak nen czas, czej jem òddôł mòji królewiónce mój miecz złoti. Ale dzysô nie nosëłë ruchen niedzelnëch, alem widzôł jich kórã pòpãkóną i òdłómóné wietwie, jak skażoné człónczi kòscëtrupów. Mijôł jem jabłónkã, swiôdkã mòji pòbitwë z Gòliatã. Stojała cëchò i zgùrdzałô, jakbë mie òd staroscë ledwie pòznała i chcała rzec: Wszëtkò to głupi wërgle i to twòje dobëcé na Gòliace i ta zaklãtô królewiónka. Jidz spac, Remùsu, bò i tak ùmrzec mùszisz. A tam dali w lese zdôwało mie sã, że nico brzëdczégò zataczoné sedzy. A jô nie wiedzôł, smierc czë ùkôzka, czë zwiérz niebiwałi, co dôwni żił w lese, a dzysô le w bôjce żëje. Przejachôł jem kòle łôw przez rzékã. Wnetk miôł jem na òczach naju pùstkòwié. Wësoczé drzewa lëpòwé przed òbòrą, stodołã, za nią kòszczi pszczół, chléwë, chatë lëdzczé. Kòle stëdni stojała Marcjanna.
Michał ùprôwiôł cos przë wasążkù, a Môrcën niósł pãk sana dlô kòni. Mie tedë ta całô jich prôcô wëdôwała sã ni do czegò i pò głowie szło nôremné pitanié: Pò cëż òni tu ju prôcëją? Ten swiat tu ni mô żódny wôrtoscë. Òd tegò dnia jô wszëtkò robił jak w spikù. Jedzenié jô so rzadzył, alem jôdł, bò mie kôzelë. Marcjanna zajiscała sã ò mie i rzekła jednégò dnia do Michała, chtëren znôł sã nôlepi na wszelaczich chòroscach dobëtkù: Michale, wezdrzë le na Remùsa, bò mie sã zdaje, że òn żôłti jak gromica. Jô to widzã ju całi sztërk, rzekł Michôł. Jakòż mòże bëc jinaczi, czej òn nick nie jé? Mòc Bòskô, kòmù namienioné, tegò nie minie. Ale mie sã zdaje, że czej to sã nie òdmieni, to mòże bëc zle. A ni ma na to léków? Pitała sã Marcjanna. Jednã radã jô ju wiém. Jak to nie pòmòże, tej bãdze z nim trzeba do doktora, bò dejadej ùmrzec mùszi. W imiã Òjca i Sëna, krziknãła Marcjanna. Taczi zdrowi knôp i żirny! I zakrëła fartuchã òczë i wëszła precz, bò ji pòczcëwémù dzéwczëskù żôl bëło. Marta mie sã na òczë nie pòkôzywała.